No dzień dobry, ogółem, ogółem cholera jasna. Ale co mogę powiedzieć? Muszę położyć kamerę. Tak, a nie inaczej. Ale ogółem bardzo jestem zadowolony. Po prostu ja sam też usunąłem ten film, co zły nagrywałem. Ten ostatni. Ja nie rozmawiam przez telefon. Nie pokazuję numerów, bo nie można. O, bardzo przepraszam za to też, że po prostu y, ta Asia, Basia, Roxa, nie wiadomo ona co tam robi, niech sobie robi, co ona będzie chciała robić w swoim życiu, niech sobie robi. I na ten temat to właśnie, ale ogółem przepraszam. Jeszcze ogółem serdecznie, ale ja nie mam żadnego, naprawdę, przysięgam, na swoją śmierć, nie mam żadnego kontaktu ze Sławkiem. O, ja z pół roku nie, nie rozmawiałem przez telefon nawet. Ja mam usunięty numer, ja mam nową komórkę, całe te wszystko i po prostu przepraszam bardzo, ale proszę kurwa mi nie przeszkadzać. I ogółem chcę powiedzieć, nie nagrywaj Asiu, Basiu, Roxa, nie wiadomo co, to po prostu y, nie oglądajcie, to jest po prostu, ona sztuczna jest, ona sztuczna jak bałwan.